Ja mówię, przyglądam się temu, jak reaguje, jak reagują ludzie i nie mogę zrozumieć ich zachowania, ponieważ ono jest kompletnie irracjonalne, kompletnie nie rezonuje z moją logiką, nie rezonuje z moim postrzeganiem w ogóle świata i z tego, i z tym, co ma miejsce. Kompletnie tego nie rozumiem. Um, I, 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 i to jest niedobrze, że ja tego nie rozumiem, bo gdybym to rozumiał, to umiał, wiedziałbym, co mam zrobić, żeby zadziałać, żeby oni podążali właściwą drogą. Niestety ja nie mam pomysłu na to, co, co takiego powiedzieć tym ludziom jeszcze, żeby oni tak naprawdę się przebudzili z tego letargu, z tego snu, z tego, nie wiem, jakiegoś, jakiegoś zaczadzenia, może chemitraliz, które, które, które są rozsiewane w powietrzu. Ja nie mam pojęcia, co się stało, że ci ludzie w ogóle nie korzystają ze swojego głównego narządu, jakim jest mózg. I tylko i wyłącznie, ale Polacy zawsze tacy byli z drugiej strony, Polacy zawsze byli życzliwi, zawsze byli dobrzy, zawsze byli e, bardzo pomocni, tylko że o dziwo nigdy nie byli tacy w stosunku do własnych obywateli, do własnych sąsiadów, do własnych, do Polaków, którzy chodzili po śmietnikach, e, nie byli w stanie dać pieniędzy na przykład e, jakimś tam kobietom, które gdzieś prosiły o pieniądze pod kościołem, e, dzieciom biednym nie potrafili dać, a nagle teraz się wszystko pootwierało, bo przyjechali tutaj nasi, nasi jacyś tam sąsiedzi zza wschodniej granicy. No, no nie, no mózg się lasuje od tego i to jest kompletnie nielogiczne. Tu jest tyle sprzeczności, dlatego gdyby tych sprzeczności nie było, to ja bym to mógł zrozumieć, ale tu jest tyle sprzeczności, że ja nie rozumiem tej, e, tej takiej hipokryzji. No bo co to jest? Czy to nie jest hipokryzja, że pomagamy Ukraińcowi, a nie pomagamy Polakom? Czy to nie jest hipokryzja tych ludzi, którzy w tym momencie nagle, bo chyba jest to modne, bo ja nie mam pojęcia dlaczego, może dlatego, że to jest modne po prostu, to wszyscy to robią, bo w modzie jest pomaganie Ukraińcom i dlatego wszyscy to robią. Dlaczego nie pomagaliśmy? Dlaczego nie było modne to, aby pomagać Polakom? Dlaczego burmistrzowie, prezydenci miast, wójtowie i tak dalej nie potrafili znaleźć mieszkań dla kobiet, które musiały opuścić mieszkania, bo miały męża alkoholika, nie miały gdzie się podać, podziać z dziećmi przez tyle lat? Dlaczego to nie było modne, żeby dać im to mieszkanie? Dlaczego tylko i wyłącznie jak pojawili się ci uchodźcy, znalazły się dla nich tysiące mieszkań w całym kraju? Dlaczego nie można było ściągnąć repatriantów z Kazachstanu i z innych miejsc, gdzie byli na siłę przesiedleni po drugiej wojnie światowej? Dlaczego Dlaczego ktoś mówi na konferencji prasowej, że nie można było tego zrobić, bo to było drogie? Przecież to było tylko kilkadziesiąt, może kilkaset osób, a może kilka tysięcy nawet. To co to jest w porównaniu z tymi paroma milionami, które teraz e, wjechało do Polski? E, no nie rozumiem tego. No słuchajcie, to jest albo bezczelność, totalna hipokryzja, totalny tak naprawdę, e, totalna jakaś taka, e, taka, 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 taka niechęć do narodu polskiego, tych, którzy mają te możliwości, a tego nie robili. Bo mieli te możliwości, widzimy, że oni te możliwości mieli, po prostu nie korzystali, nie chcieli pomagać Polakom, nie chcieli pomagać ludziom, którzy byli w Polsce w potrzebie, nie chcieli nam dawać ulg na podatki, ale dla nich są, dla nich można dać darmowy parking, im można dać darmowy przejazd pociągiem, im można dać dodatkowe pieniądze, nie wiem, na lekarstwa, ich można puścić bez kolejki do lekarza i tak dalej, i tak dalej. Można by wymieniać i wymieniać. A dla Polaków tego nie było, prawda? I to też nie daje nic do myślenia Polakom. To kompletnie nie daje nic do myślenia tym ludziom, którzy e, tak ochoczo przypinają sobie, e, jak już widzę w telewizji czasami, e, to chyba te, te, te wstążeczki to już są takie duże, że niedługo będą prawie jak, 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 ta, jak te bluzki, które mają, czy te koszule. Coraz większe mają te, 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 te żółto-niebieskie wstążeczki dopinane do, do, do tych koszul. Nie wiem, czy to jest jakaś moda się stała. To chyba jest moda, Wojtku, bo to chyba nie jest jakaś taka wewnętrzna przekonanie, że to trzeba robić. To jest chyba modne. Oni robią dlatego, bo robi to sąsiad, bo robi to kolega z pracy, bo robi to przełożony w pracy i tak dalej, i tak dalej.
Bogdan, widzisz, teraz nie ma obowiązku noszenia masek. Gdyby były, to by były w kolorze żółto-niebieskim też te maski. Nie mam żadnych wątpliwości co do tego, dlatego że widzę, co się dzieje, nawet tu we Francji, co potrafią na tych maskach nosić, jeśli chodzi o partie polityczne, czy jakieś tam kluby sportowe, czy coś w tym stylu, rozumiesz? No to tu na dzień dzisiejszy też by to miało miejsce. Ale wracając do odpowiedzi, bo tak to niektórzy chcą, żeby zakończyć miło, sympatycznie. Ja nie wiem, czy się da miło, sympatycznie. Mogę tylko powiedzieć jedną rzecz, że nasuwa mi się niestety tylko jedno rozwiązanie. To jest oczywiście nierealne i to jest bardzo brutalne, ale kiedyś, tak jak mówiliśmy, kiedyś, pamiętasz Bogdan, za czasów spartańskich, słabe geny, no niestety musieli likwidować. To było brutalne, niewyobrażalne wręcz, ale w konsekwencji swojej, poprzez mocne, silne, które zostały, rodziły się takie same. Już nie było problemu. Natomiast te geny obecnie są troszeczkę, <laughs> trzeba wziąć to pod uwagę, że to są kwestie mózgowe, powiedzmy sobie. To nie jest kwestia fizyczna, wtedy patrzy od strony fizycznej, dzisiaj się bardziej patrzy od strony myślenia, bo mięśnie dobrze jest mieć, siłę dobrze jest mieć, ale bez mózgu samemu można sobie krzywdę zrobić. Tak to wygląda. I tak w większości niestety reaguje. Trzeba wypośrodkować pewne rzeczy. Jeżeli nie zrobicie porządku z własnym mózgiem, nie uleczycie go, to możecie tylko liczyć na śmierć. Ja mówię pozytywnie teraz, na śmierć. A pozytywnie dlatego mówię, że jeszcze możecie to usłyszeć. To jest bilet w jedną stronę i nie będzie, przepraszam, nie będzie przykładowo, ach, pomyliłem się. Po prostu. Będziecie trzy metry pod ziemią czy dwa. I to nawet nie, wie, czy, nie wiem, czy was zasypią wapnem do tego stopnia. Bo jeżeli będą tu ukraińskie y, pomiotło, y, przebierańcy, policjanci, to przekonacie się, co się będzie działo.
To jest pozyt- pozytywną, chcecie usłyszeć rzecz ode mnie? Proszę bardzo. Uśmiechnijcie się. Weźcie chorągiew polską w grupie swojej większej. Nie bójcie się. Grupy dużej nikt nie zaatakuje. I w drugiej ręce rosyjską. I zobaczycie, jaki będzie rezultat. Przekonacie się sami, jak zaczniecie żyć. No ale cóż, cała armia idiotów, propagandzistów nad tym pracuje, żeby to się nie stało. A wy z tego cierpiecie. Tych, których wymieniłem wcześniej. Normalnych ludzi słuchać po co? Wy się nie zmieścicie do tego wagonu. Nawet ci, którzy pomagają temu systemowi, też się nie zmieszczą, ale są na tyle prymitywni, że o tym nie wiedzą. Nie dochodzi do nich, że wagon jest tylko dla uprzywilejowanych na samej górze. Też nie wejdzie czterystu sześćdziesięciu iluś. Nie, nie. Może ze stu. Może ze stu. I to wszystko. A wy w swojej większości, no niestety, dotkniecie tego dna ostatniego. Nie zdążycie się przeżegnać, bo tak to działa. Dzisiaj doszliśmy do takiego momentu, że trzeba prosto z mostu walić między oczy, bo nie da rady inaczej. Jeżeli to nic nie pomoże, trudno. Straceńców, samobójców się nie zatrzymuje. Szkoda tylko, dlatego że ja nie mogę sobie wyobrazić w ogóle życia na przyszłość. Nie mówię o swoim, tylko o naszych dzieciach, wnukach. Nie mogę sobie tego wyobrazić. Jaki jest sens w tym momencie zakładania jakichkolwiek rodzin, skoro nie ma się nad nią żadnej kontroli, kontroli, bo oddaliśmy kontrolę nad własnymi dziećmi systemowi. Nie dość, że oddaliśmy systemowi, to jeszcze sami się poddaliśmy temu. To jest w ogóle jakiś koszmar. Ja mam nieraz wrażenie, że ja ciągle śpię. Coś nieprawdopodobnego. Nie mogę uwierzyć.
Ja w ogóle mam uwagę dla naszych widzów, że może, czy to wiedzą już, tak naprawdę nieraz powtarzaliśmy, że to, co się słyszy w mediach mainstreamowych, radiu, w telewizji, w gazetach się czyta, to pierwsze, co powinniście zrobić, założyć, że jest dokładnie odwrotnie niż napisali i dociekać prawdy. To jest taka pierwsza, taka, taka, taki odruch powinien być, że jeżeli powiedzieli, że coś jest białe, to najprawdopodobniej to jest czarne. I, i szukamy po prostu informacji. Nie łykamy tego, bo No bo, no bo, no bo, no bo to teraz jest tak sprawnie zrobione i tak sprytnie mają te mechanizmy porobione, jeszcze te przekazy podprogowe w jakichś reklamach i tak dalej, i tak dalej.
No, dla mnie to wygląda na totalne nakręcenie ludzi na jakieś, nie wiem, podprogowe przekazy. To jest, no nie, nie chce mi się wierzyć, że mamy dziewięćdziesiąt procent takiego społeczeństwa. Po prostu mi się to nie mieści w głowie. Albo się oni obudzą, może nas jakiś sygnał, po prostu się oni przebudzą, jak w niektórych filmach science fiction, ja nie mam pojęcia po prostu, ale to jest nieprawdopodobne. Mówcie ludziom może właśnie to, że to, co jest, jest zazwyczaj dokładnie o sto osiemdziesiąt stopni inaczej niż jest nam to przekazywane. I szukajmy tej prawdy.
No, Bogdan, tak jak żeśmy mówili, system, media, które od osiemdziesiątego dziewiątego karmią nas kłamstwem, co rezultat chyba jest widoczny, no myślę, że co do tego nikt nie powinien mieć żadnych, ale przecież widzimy, widzimy, jaką spuściznę zostawili obecnie na dzisiejszy dzień ci, co rządzą od osiemdziesiątego dziewiątego roku.
Jeżeli się pomyliliśmy, to okej.
Nie rozgraniczajmy tutaj PiSu, P O, S L D i innych. Nie, jeszcze raz powtarzam, to jest jedna ta sama banda, która idzie po pasku korporacyjnym. I oni się tylko wymieniają, bo tak musi być po prostu. To jest teatr. W związku z tym, czy wy uważacie dalej, że te osoby, które okradły was do, do dna, nie dość, że okradły, jeszcze zadłużyły na niebotyczną sumę i jeszcze stworzyły sytuację, że nie wiadomo, jak długo pożyjecie. Dwa lata tego gówna, co wam serwowali, co tylu ludzi wzięło. Niestety, przykrością muszę stwierdzić, konsekwencje będą. Nie możemy mówić na, na akurat YouTubie tyle, co bym chciał powiedzieć, no wiadomo, a tych informacji jest multum. Konsekwencje za głupotę trzeba zbierać. Przykre jest tylko to, że ta konsekwencja będzie ostateczna. To już nie będzie po prostu złożenie nogi, czy wzięcie aspirynki na główkę, bo zaczęła boleć. Nie. Tu po prostu was nie będzie. A przy okazji pociągnięcie za, za sobą ludzi uczciwych i normalnych. Tych, których mi żal, bo was to nie ma co żałować. Po prostu nie ma. Dzisiaj przyszedł moment, kiedy stop. Taki debilizm przez dwa lata to wy żeście pokazali. I teraz jest następny debilizm, który jest jeszcze większy. Stop. Po prostu musicie wymrzeć dla dobra innych. Dla dobra innych. Dla mnie to jest, powiem ci, Bogdan, szczerze, jak nie wiem,